Cześć moi drodzy, jesteście na moim kanale o języku francuskim, o życiu i kulturze we Francji. Dzisiaj odpowiem Wam na pytanie, czy Francuzi jeżdżą na wakacje do Polski i jeżeli tak, to jakie są ich punkty na mapie takie wypoczynkowe, gdzie najczęściej jeżdżą. Może nie ma takich wielu miejsc w Polsce, które są tutaj znane we Francji, ale powiem Wam, że ostatnio ta Europa Środkowo-Wschodnia i Wschodnia stała się dosyć popularna wśród Francuzów. No i na przykład bardzo dużo Francuzów ostatnio jeździ do Czech i Czechy stały się, Praga stała się takim punktem do zwiedzenia na mapie Francuzów w Europie. I jeżeli wybierają się już na jakieś takie wakacje do Europy Środkowo-Wschodniej, to zazwyczaj jest to jakiś weekend, jest to kilka dni. Oczywiście nie mówimy tu o urlopie, bo na urlopy raczej jeżdżą w jakieś ciepłe kraje. No ale ta Europa Środkowo-Wschodnia staje się bardzo popularna wśród Francuzów, oczywiście przed pandemią. Jeżeli pytamy Francuzów, co wiedzą o Polsce, czy znają jakieś takie punkty turystyczne, to oczywiście najchętniej wybierają się do Krakowa. Kraków po francusku mówimy Cracovie. I jest to takie najbardziej popularne miejsce, w które jeżdżą do Polski. Kraków jest tutaj bardzo znany. Drugim takim miastem, do którego najczęściej się udają w Polsce, jest oczywiście Zakopane, niedaleko Krakowa. W ogóle te regiony południowe są im najbardziej znane i są to najczęściej miejsca, do których się wybierają. Oczywiście wiedzą, że Warszawa jest stolicą Polski, ale do Warszawy raczej jeżdżą rzadko. Częściej wybierają jednak Kraków. Kraków jest tak, w przewodnikach jest bardzo polecany, chyba najbardziej. No i taką najwięcej o nim wiedzą. Czy Francuzi wiedzą coś na temat północnych regionów Polski? Jeżeli się mnie pytają, gdzie najczęściej można się wybrać do Polski, to oczywiście też im polecam Gdańsk, ale bardzo, bardzo niewielu Francuzów wie coś o Gdańsku. Raczej Gdańsk nie jest im znany. Również takim miejscem, które jest im znane i do którego się wybierają, jak zwiedzają Polskę, jest też Wieliczka.
Jest też Oświęcim. To są takie miejsca, do których jeżdżą najczęściej, oprócz oczywiście Krakowa i Zakopanego. Ogólnie wydaje mi się, że w ich świadomości Polska jest krajem, w którym jest bardzo dużo zieleni, jest bardzo dużo lasów i nawet w takich reportażach w telewizji, które ukazywały się na temat Polski, Polska jest przedstawiona jako kraj, który ma duże bogactwo naturalne, duże bogactwo natury, zieleni, parków, lasów, rezerwatów, dużo jezior. I to chyba jest to coś, co najbardziej ich tutaj przyciąga, a z drugiej strony też ten dynamiczny rozwój, który odbywa się w ciągu ostatnich kilku lat. W ich świadomości to właśnie Kraków przedstawia taką tradycyjną Polskę, ten nasz ubiór tradycyjny. Polska im się kojarzy właśnie z folklorem, z obchodzonymi świętami, z tradycjami, z naszą dawną, staropolską kulturą. Czasami też mam takie wrażenie, że duża część z nich myśli, że tak nadal jest w Polsce, że ta tradycja i to, co widzą w Krakowie, to, co jest nastawione przede wszystkim na turystę, to tak rzeczywiście po dzień dzisiejszy tak to <laughs> wygląda i tak chodzimy ubrani, tak rzeczywiście znamy tylko tą naszą polską starodawną kuchnię. No a tak nie jest, bo wiem, że przecież i w innych miastach jest zupełnie inaczej. No a Kraków jest tu bardzo turystyczny. Niemniej jednak zawsze mówią dobrze o Polsce, że to jest przepiękny kraj. Wszyscy, którzy tu byli, to mówią, że spotkali niesamowitych ludzi, że super kuchnię mamy w Polsce, że bardzo dobrze jedli, że właściwie podobają im się te nasze folklorystyczne tradycje. Ja zawsze polecam też inne miasta do zwiedzania, takie jak Warszawa, która by była przeciwieństwem właściwie do tego Krakowa, bo w tej Warszawie jednak znajdziemy więcej takich, jest to miasto bardziej rozwojowe, nie ma takiej tradycji jak w Krakowie. No i zawsze polecam północ Polski, północ, która jest niesamowita. I oczywiście mamy wiele różnych regionów w Polsce, które są bardzo ciekawe i które przedstawiają taką współczesną naszą dzisiejszą Polskę. Bardzo cieszę, że coraz więcej Francuzów jest chętnych, żeby przyjechać i zobaczyć Polskę. Teraz jest to taki kraj dla nich bardziej dostępny i wcześniej no, nie spotkałam się z tym, żeby chętnie przyjeżdżali, natomiast teraz rzeczywiście jak kogoś spotykam i mówię, że jestem z Polski, to mówi, że bardzo chętnie by się wybrał do Polski.
Nawet jak jeżdżę w odwiedziny do mojego miasta, to też coraz częściej słyszę Francuzów w Warszawie czy w innych miejscowościach, w których się zatrzymuję. To jest bardzo fajne, więc myślę, że taki obraz Polski już jest bardzo pozytywny tutaj i coraz bardziej się zmienia. I myślę, że też Polacy potrafią coraz lepiej przyjmować turystów i otwierać się właśnie na nowe kultury, nowe języki. Mnie się osobiście taka współpraca bardzo podoba, bo Francuzi są zaciekawieni tym, jak u nas jest, jak się żyje. A nawet jak ktoś tutaj przyjeżdża, powiedzmy, do pracy, to nigdy nie słyszałam, żeby mówił coś negatywnego. Zawsze się wypowiadają, że tutaj się mieszka fantastycznie, że nawet jeżeli ta pensja jest niższa, to i tak wystarczy im nawet na to, żeby oszczędzić pieniądze. Ja zawsze bardzo, bardzo gorąco zachęcam ich, żeby przyjeżdżali do Polski, żeby pozwiedzali sobie różne regiony, szczególnie, że dla nich to jest dużo tańsze państwo. A uwierzcie mi, że jak my jesteśmy otwarci w stosunku do nich, to Francuzi też potrafią się odwdzięczyć taką otwartością.